Dzień dobry, cześć, siema elo, witam, ahoj, serwus, czołem, piona, strzałeczka, kopelat, szczęść Boże, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. O, a co my tu mamy? Różowa czekolada. Dzisiaj będę ją nie testował. Y, czemu nabyłem różową czekoladę, się spytacie, bo po pierwsze są święta, więc dostęp ja, ale nie tylko ja, bo innym też podarowałem. A po drugie, y, mam ku temu bardzo osobiste y, tego, no, przekonania, czemu musiałem to zrobić. Ale nie wyjawię ich, bo to jest dosyć smutne akurat. Nie chcę sobie za bardzo o tym przypominać, ale nieważne. No, pora otworzyć. O, dobrze zapakowane. Jak już mówiłem, ta czekolada wyszła, więc ciężko ją dostać tak normalnie, ale war- myślę, że warto będzie spróbować. O, no jest już otwarta. Przejdźmy do testowania. O, najpierw pierwszą pogryźmy, a drugą potrzymajmy w gębie.
No. Co mogę powiedzieć o tej czekoladzie? Jest nawet całkiem niezła. W moim rankingu czekolad dałbym ją na drugim miejscu, bo brązowa i tak najlepsza. Potem ta różowa, potem biała, na końcu czarna. No, smak ma taki jak biała, ale nie taki super słodki, tylko trochę mniej i kwaśna trochę. Taki słodko-kwaśny. Jeżeli to tak można określić. Aczkolwiek jeżeli się ją pogryzie, to jest słodsza. Jeżeli się ją trzyma w gębie, to jest bardziej kwaśna. Tyle ja wam mogę powiedzieć. Czy warte wydawania dużej ilości pieniędzy? Na jeden raz tak, żeby spróbować, ale tak to nie bardzo tak myślę. Sami widzieliście, że ta tabliczka nie była szczególnie duża. Zawsze powinni dawać siedem rządków, a dali sześć. I zlikwidowałem opakowanie wierzchnie, bo myślę, że zamawiałem z takiej firmy, żeby można było się pokapować nawet kto zamawiał. Nie ufajmy nigdy za bardzo nikomu, bo wiadomo, dane mogą wypływać. No. Tak wygląda spód czekolady. Teraz mi tak chlebem zasmakowało. Trzeba przyznać, ta czekolada to ma smak dziwny. Ale lepszy od białej, bo biała jest super słodka. Ja nie lubię super słodkiego. No to chyba wszystko, co chciałem dziś powiedzieć. Zostawiamy łapki w dół, oczywiście nie w górę. <clears throat> O, możecie się zaopatrzyć w taką czekoladę, jest dużo ofert, ale pamiętajcie, że to drogi wydatek. <clears throat> Mam jeszcze chrypę na dodatek i no, smak ma ciekawy. W sumie nigdy czegoś takiego nie jadłem. Pierwszy raz w życiu taki smak czuję. No ale nic, to by było na tyle. O, tu siedzi kot i do widzenia.